Literkowe opowiadanie. Abracadabra. Żył kiedyś pewien aligator, który bardzo chciał zostać czarodziejem. Ponieważ mieszkał w zoo i nie mógł wyjść z klatki, żeby poszukać kogoś, kto nauczy go zaklęć, dał ogłoszenie do gazety przez zaprzyjaźnionego dozorcę. Szukam czarodzieja. Aligator. Nie minął tydzień, gdy przed jego klatką stanął starszy pan w czerwonym cylindrze. Jestem Aleksander Abracadabra, przedstawił się, profesor Akademii Czarów. Kogoś takiego szukałem, ucieszył się aligator. Mam na imię Adaś i chciałbym poznać magię. Oczywiście, nauczę cię wszystkiego, ale na koniec musisz zdać egzamin. Da ci on prawo do używania jednego zaklęcia. Dobrze, dobrze, zgodził się aligator, który był tak szczęśliwy, że ledwie słuchał czarodzieja. Profesor zabrał się do nauki starannie i systematycznie. Najpierw pokazał Adasiowi, jak zamienić ananasa w arbuza, Amerykę w Australię i Alę w Anię. Potem przerobili wszystkie czary na B, C, D i pozostałe litery alfabetu, aż do Z. W końcu nadszedł dzień egzaminu. Adaś zdał go celująco, a kiedy czarodziej poprosił go, żeby wybrał jedno zaklęcie, zawołał: To ze znikaniem, chcę umieć znikać. Oczywiście, ukłonił się czarodziej. Aligator zniknął. I to był koniec jego historii. Mógł przecież skorzystać tylko z jednego zaklęcia.